Hejka, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj przyjdę do Was z organizacją mojej toaletki dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Co rok nagrywam taki odcinek i stwierdziłam, że to w sumie jest fajny pomysł, bo mogę sobie porównać, jak ta toaletka się przez ten rok zmieniła. I przed nagraniem tego odcinka weszłam sobie na mój kanał i zobaczyłam na filmik z dwa tysiące dwudziestego i stwierdziłam, że ta toaletka się bardzo zmieniła, bardzo, bardzo. W szczególności jak się odsunie szufladę, to tam są takie zmiany, że normalnie inna galaktyka. Nie wiem, skąd ja biorę te pomysły na nazywanie <laughs> takich rzeczy, no ale okej. Tak się tam pozmieniało, jest, no dużo rzeczy się zmieniło, zresztą za chwilę zobaczycie, jak będę pokazywała. I też mogę Wam powiedzieć, że to jest pierwszy film, który nagrywam w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, bo co prawda jest już dodany odcinek w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, jest to vlog z Sylwestra, ale to jest pierwszy odcinek, który nagrywam. Nie wstawiam, tylko nagrywam w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, tak! I też na samym początku chciałabym Was zaprosić na moje social media, TikTok Szkieletonka oraz Instagram Szkieletonka, tam Was powiadamiam, kiedy będą najbliższe odcinki i takie inne sprawy. Staram się tam być na bieżąco, no i oczywiście Was tam zapraszam. I teraz Wam życzę miłego oglądania, przechodzimy bez przedłużenia do tematu odcinka. Na samym początku może Wam jeszcze pokażę, jak ta toaletka wygląda. Była ona robiona przez mojego tatę i ona się też świeci, ale nie będę Wam pokazywała jak, bo jednak jak ją włączam, to takie dziwne fale się robią i nic nie widać, więc po prostu nie ma sensu. Na samej górze mam też takie stroiki, ale je też zmieniam. Na przykład teraz jest zima, to są takie bardziej zimowe stroiki. I jeszcze na dole mam kosz mały z Castoramy, stołeczek z Pepco oraz dywanik z Leroy. Teraz może omówię, co znajduje się na blacie i zaczniemy od lewej strony. Tutaj mam takie trzy pojemniczki, które są ze sklepu Pepco. I w pierwszym mam gumki, dwie takie gumki czarne, malutkie do robienia warkoczyków oraz trzy skręci z Clairesa. Tu mam po prostu takie gumki, które najczęściej używam, reszta jest w innej szufladzie. W kolejnym pojemniczku mam waciki i na nim jest taka głowa króliczka. I w następnym pojemniczku mam pędzelki z Kylie S. Są to pędzelki do makijażu z serii pastelowej. Były też inne serie, ale ja stwierdziłam, że ta będzie najbardziej pasowała do mojej toaletki. I tu mam właśnie pędzelki do rozświetlacza, pudru, różu, oczu, do blendowania i takich innych. Po prostu cała ta seria jest już skompletowana.
Mam też perfumy Ariany Grande, które miałam w kalendarzu dwudziestego czwartego grudnia. One są najnowsze, teraz są najnowsze, przynajmniej teraz. E, I mega ładnie pachną, mogę Wam powiedzieć. Też mam krem do twarzy z one two three i jego dostałam na gwiazdkę. Oraz jeszcze mam taki zestaw z Kylie Skin i tu mamy witaminę C serum, tonik, krem do twarzy i piankę do mycia twarzy. Nie wiem, czemu akurat mam tutaj piankę do mycia twarzy, a nie w łazience, ale ładnie to wygląda, więc stwierdziłam, że tutaj zostawię. I tym akcentem omówiliśmy tą stronę, teraz przejdziemy do kolejnej. Jeszcze tutaj na środku mam takie lusterko, które miałam w kalendarzu. Ja sobie je przyozdobiłam takimi naklejkami z Empika. Starałam się te naklejki dobrać tak, by w miarę pasowały kolorystycznie do mojej toaletki i też żeby nie było milion tak jakby kolorów tutaj, tylko wszystko w jednym kolorze. I stwierdzam, że to fajnie wygląda, bez nich byłoby tak <laughs> łyso. I to jest po prostu zwykłe lusterko, takie otwierane, nie będę pokazywała w środku. No i druga strona. I tu mam perfumy Ariany Grande. Mogę Wam powiedzieć, że perfumy Ariany Grande dla mnie są po prostu niesamowite, ładnie pachną. E, I tu mamy, z tego co mi się wydaje, Moonlight, Thank You Next oraz Cloud, trzydzieści mililitrów, trzydzieści oraz pięćdziesiąt. Mam też taką mgiełkę z Victoria's Secret Pink. Też superaśnie pachnie. Miałam dylemat właśnie jaką wziąć, bo było kilka zapachów, ale stwierdziłam, że ten jest najlepszy, pomimo tego, że wszystkie były mega ładne. Tutaj mam też taki stojaczek na biżuterię. Biżuterię raczej nie będę Wam omawiała, jaką tu mam. A ten stojaczek dostałam od mojej przyjaciółki Amelii na urodziny i do tej pory właśnie on tutaj stoi. On teoretycznie jest chyba od samego początku tutaj. I teraz przejdziemy do tego organizera. Ten organizer również kupiłam w Pepco i tutaj mamy dość sporo rzeczy, dość sporo kosmetyków. I może zaczniemy od tej rzeczy. Tutaj mamy szminkę z Inglota z serii Atomówki, taką różową. Nie wiem, czy uda mi się ją pokazać. Taka jaśniutka, mega fajna jest. Następnie mam szminkę albo pomadkę z Sołdy. To jest teoretycznie chyba szminka, ale to jakby działa jako pomadka, bo nie ma żadnego koloru ani nic. To jest taka szminka przeźroczysta, ale też brokatowa. Normalnie marzenie mojego dzieciństwa, zawsze chciałam taką szminkę. No, oglądałam się teledysków Ariany Grande Break Free, coś takiego. I zachciałam sobie właśnie taką szminkę. W końcu spełniłam marzenie z dzieciństwa. E, obok mam błyszczyk z Sołdy. Według mnie ta firma jest naprawdę mega fajna. Mają spoko kosmetyki, jak na przykład dla nastolatki, bo są takie leciutkie. Następnie z Balei mam krem pod oczy z kalendarza oraz taką pomadkę, balsam do ust, również z kalendarza. Tam mam jeszcze szminkę, również z kalendarza, ale z innego, z Shopping Queen i Taki jest kolor, różowawy, brokatowy, chociaż tak na kamerze jakoś inaczej wygląda. I z tyłu mam jeszcze korektor z Lovely, tusz do rzęs, tusz do rzęs, eyeliner również z Sody, tak. I teraz przejdziemy do tej strefy, tylko tutaj muszę poprawić, bo nam atakuje tą strefę. <laughs> I tutaj mamy mgiełkę z Florence by Mills, olejek do ust z Florence, z Fluff takie mleczko do twarzy oraz zestaw z One two Three, również mamy do mycia twarzy, olejek oraz krem. A więc omówiliśmy już cały blat, a teraz przejdziemy do szuflady. Uwaga, uwaga. Tak teraz ona wygląda w środku, jest naprawdę według mnie lepiej. Wcześniej miałam tylko cztery przegródki, a teraz mam nie dość, że więcej, to mam jeszcze więcej miejsca, bo jednak um, te ścianki tak jakby były grubsze, przez co więcej miejsca zabierały, a teraz są takie cieniuteńkie, dzięki czemu jest więcej miejsca i też wszystkie te kosmetyki mam tak pogrupowane. I teraz mi się tak na maksa podoba ta toaletka w środku. No i co, może zacznę już omawiać, co tutaj się znajduje. A więc może zacznę od tej strony. Z tyłu mam żele antybakteryjne oraz takie lusterko z Empika. Ono miało być do szkoły. To nawet jest z tamtego roku, to znaczy <laughs> nie z tamtego, tylko z dwa tysiące dziewiętnastego. O, właśnie takie. Mam tutaj też taki, takie pudełeczko z Pandory na zawieszkę, ale zawieszki tutaj akurat nie ma. Jest ona na bransoletce i teraz wam tą bransoletkę pokażę. I tak wygląda moja bransoletka. Mam takie dwie zawieszki. Jedna to jest taka myszka mini, a druga to taka zawieszka z Harry'ego Pottera z Hufflepuff. Tak ona właśnie wygląda. I tu są wypisane cechy z Hufflepuff. Niżej mam przegródkę z takim pudełeczkiem z kolczykami takimi świątecznymi, chociaż w sumie nie tylko ze świątecznymi, bo na przykład ta myszka to nie jest świąteczna. W każdym razie mam tutaj kolczyki. W kolejnej przegródce mam rzeczy, które mniej używam. Na przykład mam tutaj z kalendarza konturówki, różne kolory, różne zastosowania, na przykład konturówka do ust, do brwi. Mam też taki pędzelek do powiek, cień, do cieni do powiek. E, mam też taki jakby dziwny pędzelek z kalendarza. Nie wiem w sumie do czego to służy, no ale jest tutaj. I też mam taki jakby pojemniczek na perfumy, jak się po prostu gdzieś jedzie, to żeby psyknąć do środka <laughs> perfumami i tam będą perfumy, tak jakby jakaś część, a nie całe perfumy się zabiera. Kolejna przegródka, mam w niej maseczki. Maseczek może Wam nie będę pokazywała, bo to w sumie raczej mało interesujące. Mam tu po prostu maseczki jakieś zwykłe do twarzy.
Z kalendarza, pod oczy, na usta. Mam też plastry na nos z Eveline, maseczkę na noc z Piretti. Też taki olejek pod makijaż lub po, maki- po makijażu oraz też taką maseczkę z Balei, z kalendarza. Tak szybko tą przegródkę omówiłam. I w kolejnej mamy takie rzeczy bardziej kosmetyczne. Mamy tutaj konturówkę, taką szczoteczkę dwustronną. Mamy też taki jakby eyeliner dla początkujących, no coś w tym stylu. Później mamy cienie do powiek, takie z Clairesa. One mają taką konsystencję w sumie kremową, ale są naprawdę mega fajne, brokatowe. Następnie mam też rozświetlacze z Revolution, cienie do powiek z Inglota z atomówkami. I teraz muszę to jakoś wyjąć i pokazać. Tak te cienie wyglądają. Niebieski brokatowy, taki kremowy brokatowy oraz zwykły fioletowy, już nie brokatowy, więc tak. Były też inne paletki z innymi kolorami. I kolejna paletka z Revolution. I ta paletka ma takie odcienie i ona mega ładnie pachnie. <laughs> Nie wiem czemu, ale mega ładnie pachnie. Tak, zwracam uwagę na zapach, ale nie no, naprawdę. Następnie mam tutaj też takie beauty blendery, jeden większy, dwa mniejsze. Puder z Lovely, taki bananowy, też mega ładnie pachnie. Oraz puder matujący z Under dwadzieścia. Kolejna przegródka, znowu rzeczy do makijażu i tu mam taki korektor z Isany. Może nie będę pokazywała, jak wygląda w środku. Też mam taki rozświetlacz z Inglota, również z atomówkami. Taki właśnie. I tutaj mam jeszcze róż z Lovely, takie cienie do powiek z kalendarza oraz róż z kalendarza. Kolejna przegródka, no i tutaj mamy lakiery. W sumie dość sporo tych lakierów jest. E, jeden lakier z Clairesa, drugi z Clairesa, trzeci. Następnie mamy lakiery z Miss Sporty, na przykład ten, ten, ten i chyba tyle. I jeszcze tu mam dwa ze Shopping Queen z kalendarza. Z tutaj mamy z Wibo po prostu taki top i inne tam lakiery. W kolejnej przegródce mam błyszczyki oraz taką maseczkę na noc, na usta. Dwa błyszczyki z e, kalendarza, dwa z Eveline oraz dwa z Bourjois. W kolejnej przegródce mam kremy, różne kremy oraz takie chusteczki do twarzy ze Selfie Project. Tych kremów nie będę Wam pokazywała, no bo w sumie nie ma <laughs> sensu te wszystkie kremy wyciągać. Kolejna przegródka z balsamami do ust i tu mam takie dwa balsamy do ust z E O S a i O S A.
Ja czytam E O S. W każdym razie kolejna jest taka miodowa z Laura Conti, mega fajna, mogę Wam polecić. Eko, <laughs> że tak to nazwę, i ona się tak fajnie wysuwa, tak jakby na dole trzeba popchnąć i o. <laughs> Masełko do ust z Nacomi oraz jeszcze tutaj mam z Face Boom peeling do ust oraz balsam do ust. To jest balsam do ust. No i kolejna przegródka, w której mam rzeczy do paznokci, czyli właśnie pilniczki, obcinaczki i takie inne. I ostatnia już, czyli taka z szczotkami, jedna szczotka Tangentizer. To miało być do szkoły, no ale wiadomo, mamy na razie nauczanie zdalne, to znaczy mieliśmy, bo teraz są ferie. Więc mam na razie ją w domu i druga na mokre włosy. I też tutaj mam takiego beauty blendera z Kylie Est. Jest on wielofunkcyjny, bo na przykład dane części służą do innych czynności. Na przykład ta część, co tutaj ta strzałeczka wskazuje, służy do makijażu w kącikach oczu czy przy płatkach nosa i tak dane właśnie miejsca są do danych rzeczy. No i to były już wszystkie rzeczy z tej części, tak to mogę nazwać.
I tak właśnie wygląda moja toaletka. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Koniecznie zostawcie łapkę w górę i jeśli komentarze są włączone, to też komentarz. Zauważyłam, że ostatnio YouTube włącza mi komentarze pod filmikami i bardzo się z tego powodu cieszę, bo w końcu są komentarze. Ja naprawdę bardzo bym chciała, żeby pod każdym filmikiem były komentarze włączone, no ale niestety YouTube wyłącza, ale jeśli będą właśnie komentarze włączone, to zostawcie komentarz. Ja teraz idę ten odcinek montować i widzimy się w kolejnym filmiku. Do zobaczenia, pa pa!